Realizacja Arnaud Desjardins.
En Inde, aujourd'hui, au nord de Delhi, au sud du Cachemire, à l'ouest du Népal, sur les contreforts de l'Himalaya, au-dessus de la vallée de Kangra, célèbre pour sa remarquable école de miniatures et ses printemps fleuris, un bungalow bien installé abrite sa sainteté le quatorzième Dalai Lama des Tibétains.
Znajdujemy się u podnóża Himalajów, w Indiach, na południe od Kaszmiru, na zachód od Nepalu, powyżej Doliny Kangra, słynącej ze swej szkoły miniatur i rozkwieconych wiosen. To właśnie tutaj, w domu, który oglądamy, mieszka głowa jednego z odłamów buddyzmu, Dalai Lama.
Et dans les maisons vétustes des environs se sont installés quelques moines réfugiés qui furent ceux du célèbre Potala à leur Ce sont des moines bouddhistes soumis aux règles dictées il y a deux mille cinq cents ans par Gautama, le Bouddha.
Zaś w okolicznych domostwach coś, co można określić jako jego duchową świtę, kilku mnichów. Są to mnisi buddyjscy posłuszni wskazówkom Buddy Gautamy, sformułowanym ponad dwa i pół tysiąca lat temu.
Et aussi célèbre que soit son le Dalai Lama ici est d'abord un moine avant d'être un chef d'État en exil.
Sam Dalai Lama jest przede wszystkim mnichem, wyznawcą zreformowanego odłamu buddyzmu tantrycznego.
Guide des réfugiés, adoré même du petit peuple tibétain, considéré comme l'incarnation du bodhisattva Avalokiteshvara, conciliateur impartial et vénéré des différents ordres, sectes et processus du bouddhisme tibétain, le Dalai Lama traditionnellement un membre de l'église des bonnets jaunes, Gelugpa, que l'on appelle aussi l'église réformée.
Jest przywódcą duchowym przez swych wyznawców uznawanym za wcielenie bodhisattwy, Avalokiteshvary, ucieleśnienia litości oraz za ideał duchowy wielu sekt i zakonów, na które dzieli się buddyzm. Dalai Lama pozostaje, zgodnie z tradycją, członkiem sekty Żółtych Czapek, czyli tak zwanego Gelugpa, buddyzmu zreformowanego.
Au dix-septième siècle, le grand réformateur Tsongkhapa a rétabli avec fermeté la discipline monastique qui s'était relâchée et a insisté sur l'importance de l'étude philosophique et de moralité dans la conduite préalable aux exercices de l'ascèse ésotérique.
Na przełomie czternastego i piętnastego wieku wielki reformator Tsongkhapa wprowadził surową dyscyplinę reguł zakonnych, postulując poszerzenie zakresu nauki filozoficznej i moralnej poprzedzającej właściwe praktyki ascezy wyższego stopnia wtajemniczenia.
Ces jeunes hommes, qui abordent portant volontiers sur le bras la robe jaune des moines bouddhistes, sont des novices qui, après des années d'épreuves et de préparation, vont être solennellement admis dans la communauté monastique, celle-là même que fonda, cinq cents ans avant la naissance du Christ, le Bouddha Sakyamuni.
Młodzieńcy niosący żółte szaty mnichów buddyjskich przewieszone przez ramię to członkowie nowicjatu, którzy po latach trudnych przygotowań zostaną uroczyście przyjęci do wspólnoty zakonnej, którą założył Budda Sakyamuni na pięćset lat przed naszą erą.
Les moines ou les nonnes bouddhistes ont choisi de ne plus participer à la vie ordinaire des hommes et de se consacrer entièrement à la recherche du propre éveil intérieur, celui qui libère du désir, de la peur, de la souffrance.
Mnisi i mniszki dobrowolnie wyrzekają się uczestnictwa w zwykłym ludzkim życiu, całkowicie poświęcając się poszukiwaniu wewnętrznego przebudzenia, które uwalnia od pragnień, strachu i cierpienia.
Par son insistance sur l'observation stricte de la discipline monastique, en particulier le célibat et la chasteté, le réformateur Tsongkhapa a redonné toute son importance au fond commun que le Mahayana des Tibétains partage avec le Hinayana des pays du sud-est asiatique.
Ścisłe przestrzeganie reguł zakonnych, w szczególności zaś zasad celibatu, wprowadzone przez Tsongkhapę, przywróciło znaczenie podstawowym założeniom buddyzmu, stając się cechą wspólną drogi Mahajany oraz wyznań buddyjskich ludów Azji Południowo-Wschodniej.
En Célébrant cette ordination monastique, le Dalaï Lama récite aux moines les sutras, les paroles du Bouddha, texte sacré qui depuis deux millénaires et demi le tiers de l'humanité.
Podczas uroczystości święceń zakonnych Dalai Lama recytuje sutry, słowa Buddy, święte teksty religii buddyjskiej, tysiąca lat były natchnieniem trzeciej części ludzkości naszej planety.
Héritage culturel et spirituel plus important encore que celui de l'Antiquité gréco-romaine.
Buddyzm jest dla znacznej części ludzkości ważniejszą spuścizną kulturalną niż tradycja grecko-rzymska.
Leurs fondements sont si contraires à ceux de notre humanisme de la Renaissance que l'approche intérieure n'en est pas aisée pour l'Occidental.
Inna sprawa, że jego podstawy w tak dużym stopniu różnią się od założeń humanizmu europejskiego, iż bardzo trudne staje się jego zrozumienie w kręgu cywilizacji zachodniej.
Les uns après les autres, par groupe de trois, les postulants sont appelés devant le Dalaï Lama pour la bénédiction de leur robe monastique, la robe jaune commune à tous les bouddhistes et qui est une des rares possessions personnelles réunies.
Trójkami jedni po drugich stają nowicjusze przed obliczem Dalajlamy, który błogosławi ich szaty, żółte habity wspólne wszystkim sektom buddyjskim i będące częścią skromnego dobytku osobistego każdego mnicha.
C'est le premier pas de l'entrée dans la voie, la voie qui est d'abord celle de la vigilance, l'attention.
Jest to pierwszy krok na drodze, która polega przede wszystkim na czujności i uwadze.
Se libérant de la distraction et de la distraction, le moine s'unifie intérieurement et unit sa conscience à la source même de son être et à la grande vie dont son existence individuelle n'est qu'une manifestation.
Poprzez uwolnienie się od rozrywek i przyjemności ziemskich, mnich osiąga wewnętrzne zjednoczenie z samym źródłem bytu, z wielkim życiem, którego życie indywidualne jest jedynie zewnętrznym przejawem.
Sa conviction qu'un individu limité dans l'espace manquait dans le temps s'efface et seule demeure la certitude et la joie.
Znika przekonanie o konieczności ograniczonej egzystencji w czasie i przestrzeni, a w jej miejsce pojawia się poczucie pewności i radości.
Avec la robe, le moine possède aussi le bol dans lequel il mendiera sa nourriture et dont seul noir le fruit et le symbole.
Poza habitem mnich posiada także miseczkę, do której zbierać będzie datki w postaci pożywienia, której symbolem jest ten czarny puchar pełen owoców.
Enfin, le moine reçoit le avec lequel il éliminera de l'eau qu'il boit les minuscules bestioles ou les germes vivants qu'il ne veut pas tuer inutilement en les avalant avec la boisson.
Na koniec mnich otrzymuje filtr, za pomocą którego usuwać będzie z wody pitnej żyjątka i bakterie, których nie chce daremnie zabijać przez ich spożywanie.
Et, tandis que les anciens déploient et préparent les robes dont ils vont revêtir les nouveaux membres de la Sangha, communauté, les uns après les autres, tous les novices vont recevoir de sa sainteté le don symbolique de ses objets rituels.
Podczas gdy starzy członkowie zakonu rozpościerają i przygotowują szaty, w które ubiorą nowych członków sangha, wspólnoty, wszyscy nowicjusze jeden po drugim otrzymują od Dalaj Lamy symboliczny dar w postaci przedmiotów rytualnych.
Le bouddhisme, c'est une réponse à une question: comment ne plus être malheureux.
Buddyzm próbuje znaleźć odpowiedź na pytanie, jak przestać być nieszczęśliwym.
Cette souffrance, dont la suppression est la raison d'être du bouddhisme, les médecins l'appellent aujourd'hui angoisse ou anxiété et la soignent au jour le jour avec des tranquillisants, des neuroleptiques et des psychoanalytiques.
W nauce Buddy znaleźć można wielkie bogactwo myśli etycznych. Zasadniczą sprawą była intelektualistyczna psychologia. Za pomocą teoretycznych wywodów można prowadzić uczniów do przyswojenia sobie nowych poglądów i odkryć psychologicznych.
Le Bouddha, lui, a enseigné le chemin qui mène à la suppression définitive de la souffrance.
Budda ukazywał, w jaki sposób można pozbyć się cierpienia.
Mais ce n'est pas un chemin pour les amateurs.
Nie jest to jednak łatwe.
Et les novices non encore confirmés n'ont pas le droit d'en entendre certains secrets et sont tenus de se boucher les oreilles.
Nowicjusze, którzy nie zostali jeszcze konfirmowani, nie mają prawa znać niektórych tajemnic i muszą zatykać sobie uszy.
Les postulants sont alors emmenés au dehors où leur sont solennellement posées une dernière fois ces questions.
Ubiegający się o przyjęcie do zakony są wyprowadzani na zewnątrz, gdzie uroczyście po raz ostatni zadaje im się pytania.
Vous décidez à vous engager dans la voie?
Czy jesteście gotowi wstąpić na tę drogę?
Êtes-vous libre et célibataire? Avez-vous l'autorisation de vos parents?
Czy jesteście świadomi swego wyboru?
Puisque la réponse a été affirmative, la communauté des disciples leur ouvre ses portes et les accepte comme membres à part entière.
Czy macie przyzwolenie waszych rodziców?
Pour eux commence une nouvelle existence.
Po czym wspólnota uczniów otwiera przed nimi swe podwoje i przyjmuje na członków o pełnych prawach. Rozpoczyna się dla nich nowe życie, wolne od pragnień i strachu.
Avant d'être appelés par leur nom, ils conservent leurs oreilles closes. L'enseignement ésotérique n'est jamais divulgué sans discernement, donné à ceux qui ne sauraient en tirer aucun parti et à qui il ne pourrait au contraire qu'être néfaste.
Dlaczego ich uszy pozostają zatkane przed wywołaniem ich po imieniu? Wtajemniczenie wyższego stopnia nie następuje nigdy bez pewności, iż zostanie ono w pełni zrozumiane, że nauka przekazywana jest tym, którzy potrafią wyciągnąć z niej właściwe treści i dla których nie stanie się ona zgubna.
Le Dalai Lama appelle par leur nom, individuellement, chacun des nouveaux moines, et alors seulement, sur un signe, celui-ci pourra ouvrir ses oreilles et entendre le message éternel. L'un après l'autre, ces hommes,
Dalai Lama wzywa kolejno wszystkich kandydatów na mnichów i dopiero teraz na dany znak mogą oni odsłonić uszy i słuchać słów prawdziwej mądrości.
leur attitude sera avant tout réaliste, je dirais même scientifique. Le moine constate que tout change sans cesse, que rien n'est stable, permanent, existant indépendamment.
Jeden po drugim ludzie ci budzą się do życia, które wybrali. Odtąd ich stosunek do życia będzie przede wszystkim realistyczny, żeby nie powiedzieć naukowy.
La seule chose qui ne change pas, c'est l'acceptation du changement. Et c'est dans cette direction seulement que l'homme peut trouver une sérénité qui en réalité son propre compte.
Mnich mówi, że wszystko ulega nieustannej przemianie, iż nie ma nic stałego, permanentnego, żyjącego bytem niezależnym.
Ce qui intéresse les disciples, ce n'est pas l'individuel, mais l'universel.
Jedyna rzecz niezmienna to akceptacja przemiany.
Ce n'est pas ce qui change et qui meurt, mais ce qui ne change pas, l'éternel.
Jedynie żyjąc zgodnie z tą zasadą możliwe jest osiągnięcie pogody ducha, która nie ma w sobie samej sprzeczności.
Et la cérémonie se termine avec la bénédiction individuelle des moines par le Dalai Lama, qui place autour du chakra un ruban rouge, substitut de ces longues écharpes que les Tibétains échangent cérémonieusement lorsqu'ils se rendent visite ou qu'ils déposent devant les statues de leur temple ou de leur
Ucznia powinno interesować to, co uniwersalne, a nie jednostkowe, to, co niezmienne w przeciwieństwie do tego, co zmienne i przemijające, krótko mówiąc, wieczność. Ceremonię kończy błogosławieństwo udzielone każdemu z nowo przyjętych przez Dalajlamę mnichów, którym zawiesza na szyi czerwone wstążki, odpowiedniki długich szarf, którymi ludzie gór obdarowują się uroczyście przy składaniu sobie wizyt lub które ofiarowują przed posągami bóstw w świątyniach i u stóp swych guru.
Chaque moine emporte son ruban et aussi un fruit, symbole de la première nourriture qui aura été déposée dans son bol d'amour. Ainsi, avec les réfugiés tibétains, le bouddhisme est revenu sur le sol de l'Inde permanente autrefois.
Każdy z mnichów bierze wstążkę i owoc, symbol pierwszej strawy złożonej w jego żebraczej miseczce.
Et aux yeux du monde, l'incarnation de ce bouddhisme tibétain, celui qui porte sur ses épaules d'homme de trente-deux ans le poids de sa sauvegarde, c'est sa sainteté le quatorzième Dalai Lama.
W Indiach znajduje się wielu wyznawców lamaizmu. W oczach wyznawców ucieleśnieniem buddyzmu tantrycznego i jego głową jest Dalai Lama, liczący sobie w chwili kręcenia tych zdjęć trzydzieści dwa lata.
La religion des Tibétains,
Buddyzm jest częściowo religią także Tybetańczyków, lecz doktryna ta jest wspólną własnością wszystkich wyznań buddyjskich.
en ce sens également
Stąd też każdy mnich kiajanistyzmu cejlońskiego bez trudu zrozumie wymowę malowideł na jedwabiu przedstawiających Buddę Gautamę.
représente sont d'inspiration proprement tibétaine,
Inne malowidła, zwane tankami, związane są ściśle z tradycją tantryczną północy, tak jak to będące wizerunkiem reformatora Tsongkhapy.
pas aux yeux des bouddhistes du Sud,
Istnieją różne tantryczne tanki, zrozumiałe dla wyznawców buddyzmu tantrycznego z południa, choć zagadkowe dla Europejczyka.
Guhya Samaja. À chaque
Oto Guhyasamaja. Każdemu bóstwu odpowiada królestwo, przedstawione w postaci mandali w formie płaskorzeźby lub namalowanej.
peut être aussi construit en relief.
Pałac, mający kształt kwadratu, otoczony jest i chroniony przez krąg płomieni lub też niekiedy wizerunek cmentarza.
Un autre premier est entouré par une enceinte circulaire faite de flammes
Mandala ma zawsze kształt koła, do którego z czterech stron prowadzi czworo drzwi, strzeżonych przez podobizny bóstwa głównego.
par la représentation de ce D'ailleurs, s'organise enceinte.
Et il comporte quatre portes aux quatre côtés, protégées par des acolytes de la divinité principale. Cette seconde tanka représente une autre
Ta oto tanka przedstawia inne bóstwo, Chakrasamvara, które również posiada swoją własną mandalę.
Chakrasana, associée également une divinité tantrique, symbole d'une force active dans l'univers et en nous-mêmes, une force
Bóstwo tantryczne to symbol siły aktywnej we wszechświecie i w nas samych, dostrzeganej przez mędrców w stanie szczególnego widzenia.